Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hero Zero. Dzisiaj na odcinku wbijemy sobie 200 poziom. Mamy 11 oponek i 7 milionów kasy. Zbieramy do 100 milionów, żeby później wydać 100 milionów na jednym odcinku i dostać wiele różnych nagród. Więc tak, zaczynamy. Może zaczniemy od ataków sobie. Chwilka, mogę dwa ataki. Więc tutaj, nie, BMW 60 to jest z naszej drużyny, czyli Skudzik 2000. Atakujemy Skudzik 2000, pozdrawiamy cię. No ale na pewno przegrasz. No, miałem rację. Tak, dalej zaatakujemy sobie może... Nie, tutaj... O. Nygus 3, pozdrawiamy cię. No tu już jest walka wyrównana. No ale wygraliśmy. My byśmy nie wygrali, no my zawsze wygramy. Zaatakujemy sobie jeszcze może Daszek 0143. Pozdrawiamy, no tu już na pewno przegrasz. No ale mało ci brakowało do wygranej. Więc, no dobrze. Teraz może sobie zaatakujemy kogoś w lidze. W lidze. Świr. Poczekajcie. Tu może Nemeczek. Atakujemy. I wygrana oczywiście. Dobrze. Dalej może sobie zmienimy przeciwników. Tu za... O, tu sobie Szkudzik 2000. Atakujemy. No i wygrana oczywiście. Teraz sobie zaatakujemy. No już nikogo, bo wszyscy są za silni na mnie. To tak, no to atakujemy zadanka nadzwyczajne. Dzisiaj dużo zadanek nadzwyczajnych będzie. Ściągamy itemki. Dobrze. Dobrze. Ściągniemy sobie jeszcze pieska. Wyrusz bez towarzysza. Dobrze. Chwilka, mamy tu 3 zadanka. I tu za 42 minuty. Może je też nagram w tym odcinku. Zatrzymam filmik i poczekam, ale nie jestem pewny. Dobrze, no to gdzie jest Lucy? Zaraz wbijemy poziom. Wygrana.
Tutaj również wygrana. No i jeszcze jeden, nie, jeszcze dwa. I wbijemy poziom. Wygrana. No i teraz wbijemy poziom. Tak, mamy 200 poziom. 5 oponek dostałem, bo odblokowałem nową strefę Australia. Sobie w kondycję weźmiemy, wbijemy. Jest, mamy Australię, ostatnia strefa. Napiszemy tak. Chwileczkę. Chwilka. Siemanko. Nagrywam. Nagrywam. I pozdro al. Pozdro al. Pozdrawiam wszystkich i napiszę jeszcze 200 lew. Tak. Siemka, pozdrów. Pozdrawiam Tigera i Krzywy Prostak. Atakujcie Tigera na plus, ponieważ walczy on w TTH i ma drugie miejsce. Więc pomóżcie mu i atakujcie go. No to tak, Tigera pozdrowiłem i Krzywy Prostak też pozdrawiam. Przyjmiemy sobie nagrodę. Tu jakiś przedmiot przyjmiemy. I za osiągnięcie 200 8 oponek. Czyli mamy 24, czyli bardzo dużo. Atakujemy sobie dalej zadanka nadzwyczajne. Za piątego, no jakaś epicka rzecz. Dobrze. To jedziemy dalej. Tutaj wygrana. Również wygrana. Wygrana. Tutaj za dziewiątego też wygrana, rzadki przedmiot. I za dziesiątego epicki przedmiot. Co? Przegrana, nie wiem jakim cudem, no ale dobrze. Skrócimy sobie za pilociki. I teraz atakujemy. No, teraz już wygrana. Dobrze. Ktoś coś napisał. Kuba z Polski, nie pozdrów. No to cię nie pozdrawiam. Nie no, żartuję. Pozdrowię cię. No to pozdrawiam. Tak.
Zakładamy sobie wcześniejsze itemki. Tak. Dobrze. Dobrze. Plus 9. Założę sobie jak plus 9. Plus 13. To jeszcze nie wiem. Kurde. To sobie założę. I to już sprzedam. Plus 30. No daję tej siły, no ale już założę sobie. Dobrze. To do skrzynki depozytowej sobie schowam. Dobrze. Co dalej? To na razie zostawimy. Plus 10. Kurde, ale dużo kondycji wszystko daje. No to sobie założymy. Dobrze, to sobie schowamy tutaj. Plus 48, dobrze. To sobie odwirujemy, żeby nie dawało siły. Tak, pięknie wylosowało. To sobie sprzedamy. To sobie oczywiście założymy. To sobie również założymy. I to sobie też założymy. Tą maskę schowamy sobie tutaj. No to już sobie sprzedamy. To również. To minus 14, więc sobie sprzedamy już. I to minus 10 również sobie sprzedamy. No to ściągamy itemki i atakujemy dalej zadanka nadzwyczajne. Dobrze. Atakujemy, co tu chcą zatuszować. Ale dzisiaj gorąco. Normalnie jest 35 stopni. Tak z rana już. O 11. Dobrze, atakujemy. No na razie wygrywamy ze wszystkimi. Mam nadzieję, że tak będzie do końca. 5. No jakiś epicki przedmiot. Jedna oponka wpadła, bardzo dobrze. Już mamy 25 oponek. No i jedziemy dalej. Dobrze. Wygrana. Wygrana.
Również wygrana. No i za 10 mamy jakiś setowy przedmiot. I wygrana. Dobrze. Co tu? Ktoś coś napisał? Dobrze, tutaj nikt na razie nic nie napisał ciekawego. Zakładamy itemki. Dobrze. I tu minus 9 sprzedajemy. Minus 17 sprzedajemy. Minus 9 też sprzedajemy. Na plus daje. Dobrze, to to sobie założymy. A to sprzedamy. I minus 9 również sprzedajemy. O kurde. Plus 8. Nie no, chwilkę. Plus 1 to sobie założymy. Minus, plus. Tak. To sobie sprzedamy, bo minus 10. To minus 4 też sobie sprzedamy. No i chwileczkę. To sobie założymy, bo plus 8 to jest ultimatywny. Chwileczkę, zobaczymy, czy mamy coś w skrzynce depozytowej z ultimatywnego. Nie, to sobie sprzedam, bo to za dużo by dawało inteligencji. Ultimatywny. Zaraz sobie zobaczymy. Nie, nic nie mam z ultimatywnego, więc ściągamy itemki i jedziemy dalej z zadankami nadzwyczajnymi. Dobrze. Tu ktoś coś napisał w drużynie. Dobrze, nic ciekawego. Atakujemy trzecie zadanka nadzwyczajne. Rozpocznij. Jaki jest plan? Dobrze. To atakujemy. No tak ledwo co wygrywamy. Nie wiem, co jest grane. Przecież wszystkie itemki są ściągnięte. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. Dobrze. Piąty. O, jak jest jakiś secik. To fajnie. Dobrze. Dobrze, wygrana wszędzie na razie.
No, wygrana. Za dziewiątego rzadki przedmiot i wygrana. Może mi się jakoś staty podrównają trochę. No i za dziesiątego również wygrana. Dobrze. Nie będziemy czekać. Nagram wam następny odcinek i ten, co teraz nagrywam, wrzucę go dzisiaj, a ten, co nagram jeszcze jeden też dzisiaj, ale to go wrzucę za jutro na przykład. No ale te zadanka nadzwyczajne nagram w następnym odcinku i wrzucę go za, no, jutro. Tu wygrana, 18 honoru. Dobrze. Zakładamy sobie wcześniejsze itemki. Dobrze. Dobrze. Zakładamy sobie tu pieska. I minus 15 oczywiście sprzedajemy. Minus 6 też sprzedajemy. Minus 10 również sprzedajemy. Plus 5. Tak, fajna itemka. Założymy. To sprzedamy. To minus 6 również sprzedamy. Chwilka. Nie, to sobie sprzedamy. Chwilka, to daje samej kondycji. Czyli sobie to weźmiemy, bo zbieram takie ubranka na kondycję. Chwilka, tu już nic nie ma. Dobrze, już nic nie ma na kondycję. Plus 1. Wyrównałyby nam się staty. Więc na razie sobie założymy, a resztę sprzedajemy. Tylko ten secik sobie schowam. Tutaj. I dobrze. Czy mamy coś z nowoczesnego? Nowoczesny. Chwileczkę. Nowoczesny, nowoczesny. Tu może to weźmiemy, zobaczymy. Nowoczesny. Chwileczkę, mamy jakieś dwie itemki z nowoczesnego. Więc sobie je zobaczymy. Dobrze, jakbym to założył, takie, to by dawało minus 39. Czyli nie. To nic nie zakładamy. To bierzemy tu, a to tutaj. Dobrze, to na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się spodobało, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, skomentuj. No i żegnam się z Wami i do usłyszenia.